Hej Juwa, witam Was w kolejnym odcinku w końcu z moviestarplanet, gdzie na Waszych ekranach gości tier lista z dawnymi youtuberami z moviestarplanet, których tutaj dzisiaj będziemy oceniać, ale uwaga, ja będę tutaj oceniać twórczość dawnego youtubera, filmy, montaż, miniaturki itd., itd., a nie czy kogoś lubię, czy nie. I tutaj jeszcze na wstępie chcę powiedzieć, że pomysłem zainspirowałam się od Cikaka, który również nagrywał tier listę, ale wersję rankingu obecnych youtuberów z moviestarplanet, także tam link do tego filmu będziecie mieć w opisie, więc wpadajcie. No i mamy tutaj 14 youtuberów dawnych, których nazwy podsyłaliście mi na Instagramie. Tu w ogóle jest mój Instagram, teraz codziennie pojawiają się moje nowe zdjęcia, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądam, to wpadajcie. Szkoda, że nie mamy tutaj paru popularnych youtuberek typu właśnie MWP i Tori, ponieważ jedna z nich kanał niestety usunęła, a druga pewnie filmy ustawiła na prywatne, no także niestety nie mamy tu czego oceniać. No i mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam. Staram się znaleźć tutaj większość kanałów, którzy mieli od 8000 subskrypcji wzwyż. I mamy tutaj skalę. I najlepsze to jest nie mam słów, druga to jest kozak, trzecia to jest w miarę git, wiecie, takie coś pośrodku, czwarte mogło być lepiej, no i ostatnia po prostu trzy kropeczki, bez komentarza, że tak powiem. No i myślę, że możemy sobie zacząć od pierwszej youtuberki, którą jest Kati MSP. No niestety filmów jest tutaj bardzo mało. O, tutaj widzę, coś się dzieje w miarę w montażu, są tutaj fajne przejścia, chociaż nie ma ich jakoś zbyt wiele, no tutaj to już w ogóle się nie pojawiają. No i tych filmów było mega, mega mało, chyba że część z nich po prostu stawia na prywatne, tego nie wiemy. Nie, w każdym razie widzowie, oceniamy całość. Miniaturki są w miarę, baner, grafika taka podstawowa, montaż nie jest jakoś strasznie zły, w sumie wszystko bym dała jakby porówno, więc ogólnie podsumowując całość dałabym tutaj takie mogło być lepiej, mogło być lepiej, nie jest najgorzej, więc lecimy dalej. Mamy tutaj kolejną youtuberkę, Ilusia Dusia, baner tutaj wiecie, przykuł mój wzrok, moją uwagę zwrócił. W każdym razie widzę, że to jest chyba narysowane ręcznie, nie wiem, albo jakoś graficznie zrobione, nie wiem. I mamy tutaj filmy, no szkoda, że już od 3 lat tutaj nie pojawiło się nic. Tutaj też widzę, że nie są tylko filmy o tematyce MSP, ale również tutaj mamy Star Stable, widzę. Mało się na nich dzieje, na przykład na tej, mało się w ogóle dzieje. To chyba nawet nie jest miniaturka, to jest po prostu urywek z filmu. No i tutaj tak samo wydaje mi się, że po prostu to jest po prostu film jej, który stworzyła na moviestarplanet, tylko że po prostu nagrała ekran Bandicamem i wstawiła to na YouTube'a, także nie chcę też, wiecie, jakoś kogoś krytykować, po prostu oceniam to, co widzę, wiecie, o co chodzi, nie chcę być jakoś krytyczna względem innych. Też bym dała ją na równi z Kati MSP. Filmów trochę może było więcej, ale podsumowując montaż i wiecie, i miniaturki, no to w sumie właśnie na równi z poprzedniczką. Także lecimy dalej. Mamy teraz Kirkę. Tutaj już się, widzowie, dzieje. Banner po prostu cud miód.
Ale no miniaturki to już jest, wiecie widzowie, wyższy poziom, naprawdę. Są bardzo czytelne, starannie zrobione. No tutaj widzę naprawdę miniaturka jest bardzo ładnie zrobiona, te przejścia, efekty są fajne, ale nie no, intro mamy, ładne jest, ładne, podoba mi się. Czy tutaj będą jakieś przybliżenia ekranów, czy tylko intro i ekran i nic więcej? Ale na pewno jest o wiele lepiej niż było u poprzedniczek, także ja tutaj daję ogólnie, dam raczej w miarę git, ponieważ miniaturki naprawdę były jak najbardziej na plus, grafika też, ale no montaż w niektórych momentach no nie był jakoś taki, wiecie, super fajny, mega. Mamy tutaj Konka, grafika jest spoko, filmów tutaj mamy o wiele, o wiele, o wiele, o wiele, o wiele więcej i naprawdę, naprawdę pomysłowe, serio. Mało jest tutaj montażu, w sensie jest cały czas tylko ekran, nie ma żadnych wstawek, nie ma żadnych przejść. Filmów ma mega dużo, miniaturki są naprawdę kreatywne, wstęp filmów to też już naprawdę jest wyższa sfera, <laughs> widzowie. Więc ja ogólnie bym dała tutaj kozak. Nie jest tutaj jak najlepiej, ale no tylko tych ogólnie bardziej dopracowanego montażu mi brakuje, ale tak to naprawdę jest git. Mamy tutaj Maniuneko, piękna grafika, więc tak, miniaturki są naprawdę jak najbardziej na plus. Niektóre są czytelniejsze, niektóre mniej, ale ogólnie jest git. Tutaj też za bardzo nie widzę jakichś fajnych efektów, przejść, przybliżeń, także tutaj dałabym go między kozak a w miarę git, tutaj się waham, no bo jednak miał bardzo podobny styl do Konka, miniaturki też miał naprawdę na mega dobrym poziomie, grafiki, intra, ale montażu tutaj jednak mi brakowało, więc też nie wiem, czy nie dać go do Konka, ale z jednej strony patrząc na liczbę filmów w trakcie 3 lat aktywności, no to jednak nie było ich jakoś tak mega dużo jak u Konka, więc dałabym go do w miarę git. Okej, i mamy tutaj Morwinkę MSP. W każdym razie, grafikę zmieniła, znaczy ogólnie baner, grafika jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Miniaturki, no tutaj po prostu to jest też cud miód, naprawdę, mega fajne są, bardzo mi się zawsze podobały, niekiedy nawet się inspirowałam od niej. Przybliżenia są, minimalistyczne, ale są, o, tutaj się już coś dzieje. No tutaj myślę, widzowie, że nie ma co mówić po prostu. Ja tutaj daję top 1, nie mam słów, bo naprawdę wszystko jest na mega, mega, mega dobrym poziomie. Lecimy dalej. Mamy tutaj Patty, miniaturki, no same mówią po prostu za siebie. Mega po prostu są dopracowane, piękne. Pomysły na filmy w ogóle też były mega ciekawe. No i tutaj, no to też widzowie już tutaj nie, ja po prostu już tego nie skomentuję, bo to naprawdę to już po prostu rozwala system. Na tych typowych filmach z moviestarplanet nie było jakoś tak dużo montażu jak na tych teledyskach, editach. Troleczek. Filmy z jej kanału są chyba bardziej Z kategorii informacyjnych, tak mi się wydaje. Czy mam tutaj na przykład jakieś otwieranie prezentów? Miniaturki są ciekawe, czytelne, ale są takie podstawowe. Naprawdę jest git, ale no w porównaniu, no to na przykład one miały bardziej, wiecie, dopracowane grafiki, te intra, przejścia, edity, to naprawdę było na mega dobrym poziomie. Ale no tutaj też wiadomo, montaż jest też mega bardzo dopracowany, no ale jednak dają w skali kozak, bo naprawdę jest git. Nina 25 Games. Miniaturki są niezbyt wyraźne, ale no widzę, że są zrobione, nie są po prostu, jak wiecie, urywki z filmów. Outro jest i intro, ale no montaż to jakoś nie jest mega fajnie dopasowany, nie ma jakoś zbytnio przejść, przybliżeń, jednak dam ją na poziomie w miarę git. Okej, lecimy teraz do pana Dersita, który tutaj widzę już chyba totalnie zmienił content kanału. No i tutaj już mamy efekty, widzicie widzowie, tu już mamy efekty, tu już mamy jakieś przybliżenia. Tak, tutaj widzimy, że już się o wiele, wiele więcej dzieje. Reasumując wszystko, to dałabym go w sumie na poziomie Konka i Troleczka. Dałabym go do Kozak, naprawdę, bo kanał jest mega ciekawy, naprawdę. W porównaniu do Morwinki i do Patty, no to jednak tutaj jeszcze czegoś mi brakuje. Czarna ameba. Naprawdę musiała posiedzieć nad tym montażem, żeby uzyskać widzowie taki efekt, więc za to jak najbardziej plus. Nie chcę jej skrzywdzić, bo naprawdę wiem, ile musiała siedzieć nad montażem. No ale patrząc tutaj na te wszystkie, wiecie, miniaturki, rzeczy graficzne, no to nie było jakoś mega, mega super. W miarę git, dam ją na tym poziomie. Waxon. Filmów tutaj miał, widzę, mega dużo, ale widzę, że większość filmów jest naprawdę w tym samym stylu i nie jest jakiś mega super fajnie zaawansowany. Zobaczmy, jak tutaj na przykład wygląda ten montaż. O, no tutaj już się widzowie dzieje, tutaj już się dzieje, widzę, tu już mamy przybliżenia, oddalenia.
Otóż nie.
Początki się naprawdę mega dobrze zapowiadały, ale tutaj widzę, że w trakcie jakoś niezbyt dużo się dzieje. Jednak spodziewam się go więcej, więc w takim razie Waxona daję na w miarę git, a czarną amebę daję na kozak. No bo w porównaniu jednak tutaj, wiecie, nie chcę być jakoś taka krytyczna, ale jednak no mi się wydaje, że tutaj czarna ameba zasługuje na wyższą skalę, ponieważ bardziej miała dopracowany montaż. Mamy tutaj osobę Chaneli z MSP. No ale tak niestety widzowie się jakoś mega dużo nie dzieje w trakcie filmu, mało to jest montażu, miniaturki były naprawdę niektóre ciekawe. No i trochę bardziej może więcej filmów w porównaniu do 6 lat aktywności, no to mogło być lepiej, bym ją zostawiła. I mam tutaj ostatnią osobę w końcu, ostatniego youtubera, a mianowicie Marysia. Graficznie mi się to kojarzy z czarną amebą i z troleczkiem. Też takie właśnie content MSP, taka parodia. Ciekawe też kreatywne tutaj widzę ma filmy. Troleczek i czarnej ameby to wydaje mi się, że one miały trochę bardziej zaawansowane, więc mogło być lepiej. Nikogo tutaj nie oceniłam surowo, widzicie to?
Śmiej.
Ciężko to jest naprawdę widzowie ocenić z mojej perspektywy.
Wiecie, oceniając te wszystkie montaże, rzeczy graficzne, filmy, pomysły na filmy i tak dalej. Ale mam nadzieję, że jakoś tutaj sprawiedliwie to oceniłam przede wszystkim. Taka jest moja opinia. Możecie się z tym nie zgadzać, każdy ma wiadomo swoją opinię. Oceniałam to, przypominam, pod względem właśnie twórczości danej osoby, nie pod względem, czy kogoś lubię, czy nie. No wiadomo, u niektórych były gorsze montaże, u niektórych już lepsze, u niektórych lepsze miniaturki, u niektórych gorsze, ale każdy się czymś wyróżniał, każdy miał swój sposób tutaj, wiecie, każdy miał swój taki indywidualny sposób prowadzenia kanału, także ja bym to właśnie w ten sposób zostawiła. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!